Z wami. Słowa Ewangelii według Świętego Jana. Wśród tych, którzy przybyli, aby oddać pokłon Bogu w czasie święta, byli też niektórzy Grecy. Oni więc przystąpili do Filipa, pochodzącego z Betsaidy Galilejskiej, i prosili go, mówiąc: Panie, chcemy ujrzeć Jezusa. Filip poszedł i powiedział Andrzejowi. Z kolei Andrzej i Filip poszli, powiedzieli Jezusowi. A Jezus dał im taką odpowiedź: Nadeszła godzina, aby został otoczony chwałą Syn Człowieczy. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli ziarno pszenicy, wpadłszy w ziemię, nie obumrze, zostanie samo jedno, ale jeśli obumrze, przynosi plon obfity. Ten, kto kocha swoje życie, traci je, a kto nienawidzi swego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne. Kto zaś chciałby mi służyć, niech idzie za mną, a gdzie ja jestem, tam będzie i mój sługa. A jeśli ktoś mi służył, uczci go mój Ojciec. Teraz dusza moja doznała lęku i cóż mam powiedzieć? Ojcze, wybaw mnie od tej godziny, ależ właśnie dlatego przyszedłem na tę godzinę. Ojcze, wsław imię Twoje. Wtem rozległ się głos z nieba, już wsławiłem i jeszcze wsławię. Stojący tłum to usłyszał i mówił: zagrzmiało. Inni mówili: anioł przemówił do niego. Na to rzekł Jezus: głos ten rozległ się nie ze względu na mnie, ale ze względu na was. Teraz odbywa się sąd nad tym światem. Teraz władca tego świata zostanie wyrzucony precz. A ja, gdy zostanę na ziemię wywyższony, przyciągnę wszystkich do siebie. To mówił, oznaczając, jaką śmiercią miał umrzeć. Oto słowo Pańskie. Ten dzisiejszy fragment z Ewangelii Świętego Jana w tej Ewangelii jest ostatnią publiczną mową Jezusa przed śmiercią i słyszycie, że dzieje się to w obecności Greków. My nie wiemy, bo autor Ewangelii nic nam o nich nie mówi, czy to byli po prostu Grecy prozelici nawróceni na judaizm, czy to byli Grecy poganie, ale bogobojni poganie, którzy chcieli oddać Bogu cześć w świątyni jerozolimskiej, równocześnie chcąc poznać Jezusa, bo słyszeli, że jest znanym cudotwórcą. Wiemy, że Jezus wprost na ich prośbę nie odpowiedział. Oni zwrócili się po pomoc do Filipa, dlatego że Filip i Andrzej znali Grekę. Więc po pierwsze rozumieli prośbę tych, którzy chcieli poznać Jezusa, potem tą prośbę przekazali Jezusowi, ale Jezus na oczekiwania Greków nie odpowiedział w taki sposób, jakiego się spodziewali.
I oczywiście w tej dzisiejszej Ewangelii jest dużo treści, ale skupmy się na wątku, który jest najbardziej znany, chociaż niekoniecznie zawsze trafnie interpretowany. Ci Grecy reprezentują kulturę helenistyczną, a dla niej ważne było pytanie, jak dobrze żyć. Na czym polega samorealizacja? Wbrew naszym pozorom filozof to nie był człowiek, którego głowa była w innym miejscu niż nogi, bo interesowało go zawsze coś innego, bo nosił głowę w chmurach, jakieś abstrakcje, idee, a nie realia codziennego życia. Wręcz przeciwnie, filozofia polegała na szukaniu odpowiedzi na pytanie, jak dobrze żyć, czym jest dobre życie. Na czym polega rozwój, albo dzisiaj powiedzielibyśmy samorealizacja. I Jezus na to oczekiwanie tych Greków odpowiada w sposób nam znany, bo to jest to zdanie z Ewangelii, jest jednym ze zdań, które najczęściej słyszymy. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli ziarno pszenicy wpadłszy w ziemię nie obumrze, zostanie samo jedno, ale jeśli obumrze, przynosi plon obfity. To był znany symbol. Jezus niczym oryginalnym się nie odznaczał, ponieważ każdy rolnik dobrze wiedział, że ziarno wydaje plon, gdy samo obumiera. Nie trzeba być filozofem, żeby to powtórzyć czy to wiedzieć. Ale do tego Jezus dodaje bardzo mocne słowa. Ten, kto kocha swoje życie, traci je, a kto nienawidzi swego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne. Żeby dobrze zrozumieć te wymagające słowa, trzeba od razu zrozumieć, że Jezus mówi coś paradoksalnego. Chodzi mu o to, żeby umrzeć przed śmiercią, ale dla Jana Ewangelisty, który pisał przecież tę Ewangelię już z perspektywy zmartwychwstania Jezusa, chodziło o życie zmartwychwstaniem, o którym ci Grecy nie mieli i nie mogli mieć zielonego pojęcia. Bo na tym najbardziej ogólnym poziomie Jezus mówi rzecz aktualną do dzisiaj, można byłoby powiedzieć taką psychologiczną, takie psychologiczne prawidło. Nie wystarczy nie chcieć umrzeć, żeby chcieć żyć. Nie wystarczy nie chcieć umrzeć, żeby chcieć żyć. Ponieważ, żeby to zrozumieć, co Jezus mówi w ten sposób, trzeba właśnie popatrzeć na coś, co mamy przed oczami, tylko tak do tego jesteśmy przyzwyczajeni, że tego nie widzimy, na owo ziarno.
Jezus mówi o dwóch rzeczach. Że ono może przynieść owoc i mówi na jakich warunkach i że dopiero wtedy zachowa swoje życie. No bo co się dzieje z ziarnem, które nie zostało zakopane do ziemi? Albo wydziobią je ptaki bądź inne robactwo, albo człowiek wykorzysta to ziarno na mąkę. Potencjał, który tkwi w tym ziarnie, tak czy inaczej nie zostanie wykorzystany. Czyli Jezus mówi, że żeby żyć, nie wystarczy nie chcieć umrzeć. My jedno z drugim najczęściej łączymy. Nam wystarczy chcieć żyć, kiedy mówimy sobie nie chcę umrzeć. Ale to nie jest takie proste, ponieważ z dzisiejszej perspektywy to zdanie Jezusa można byłoby wyrazić w taki sposób. Myślę, że to jest jedno z najbardziej trafnych możliwości. Sformułował je kiedyś Chesterton. Życie zaczyna się dla człowieka po raz pierwszy w chwili, gdy znajdzie coś, co woli od samego życia. Życie zaczyna się dla człowieka po raz pierwszy w chwili, gdy znajdzie coś, co woli od samego życia. Właśnie, nie chodzi o to, żeby nienawidzić życia, tylko znaleźć coś ważniejszego od niego. Większość z nas, wszyscy, my się tego boimy, bo między nami a Bogiem jest zawsze nasze ja. Nazwijmy sobie to ego, które chce być samowystarczalne i które chce zarządzać. Dlatego jeśli to ja czy to ego nie obumrze, to i tak się zatraci. I dlatego Jezus tutaj nie jest kimś, kto mówi: gardź swoim życiem, dokonaj eutanazji. To by się kompletnie sprzeciwiało temu, jak sam żył i co głosił. Tylko on mówi o tym życiu z perspektywy zmartwychwstania, chcąc pokazać, że istnieje pewien uniwersalny wzór wzrostu dojrzałości i przemiany.
Musisz coś stracić, żeby zyskać. Musisz umrzeć, a nie unikać śmierci. Większość z nas chce zrobić i robi to drugie. Unikać. Uniknąć. I to oczywiście nie chodzi o śmierć fizyczną, bo ta przyjdzie na nas, czy nam się to podoba, czy nie. W znanych nam bądź nie okolicznościach. To chodzi o to, żeby pozwolić być dla Boga owym ziarnem. Bo jeśli z powrotem wrócimy do tego symbolu, który wykorzystał Jezus, to widzimy, że On chce powiedzieć, że z tej boskiej perspektywy, jeśli ziarno zostanie przykryte glebą, to nic się nie marnuje. Nie tylko z jednego może być więcej, ale z tego, co byłoby uznane za niegodne, za nieproduktywne, Bóg jest gotowy zrobić coś dobrego. W tym wzorze ukryta jest ta myśl, którą dzisiejszym językiem można byłoby nazwać boski recykling. Nic się nie zmarnuje w ten sposób. Wszystko ulega przemianie, nawet to, co my uznalibyśmy za niegodne tego, nasze grzechy. W ten sposób Bóg jest w stanie przerobić, używając takiej metafory, nasze grzechy. I co najciekawsze, dzieje się to w większości poza naszą świadomością i kontrolą. Ziarno zakopane w glebie widoczne jest dopiero po owocach, jakie wyda. Cały proces jest niewidoczny. Dla większości z nas, a może dla wszystkich z nas, pierwszym kryterium cierpienia jest brak kontroli. A to jest właśnie wezwanie do tego, żeby się temu poddać. My cierpimy, kiedy tracimy poczucie kontroli. Ziarno zakopane nie ma kontroli nad sobą, ale także rolnik nie ma nad nim bezpośredniej kontroli. To się dzieje już na innych prawach i innych warunkach. Można dbać tylko o pewne okoliczności, ale nie można mieć już wszystkiego pod kontrolą. I to jest istotne także dlatego, że w ten sposób Jezus mówi, że jeśli Nie uda nam się przemienić tego, co traktujemy jako nasze cierpienie czy jako nasze rany, to przekażemy to innym, najprawdopodobniej tym, których kochamy. Cierpienie nieprzemienione nie znika. Cierpienie nieprzemienione jest przekazywane dalej. I dlatego Jezus mówi o umarciu. I nie jest to naturalny sposób. Więc ta nienawiść do życia nie oznacza pogardy dla siebie. Ona w ogóle nie oznacza żadnej pogardy. Tylko w ten sposób Jezus chce powiedzieć, że to nie jest naturalne, dlatego my się będziemy bronić. Nie wystarczy nie chcieć umrzeć, żeby chcieć żyć. My się bronimy przed życiem, bo my często życie bierzemy za synonim przetrwania. Żyję, bo przetrwam albo przetrwałem. Tylko że to nie jest jeszcze pełnia życia. I przynieść można owoc pod warunkiem tego, że człowiek się na to zgodzi, że zostanie pogrzebany za życia. I Grecy, którzy coś takiego słyszeli, rozumieli to oczywiście na takim powierzchownym poziomie, ponieważ Jezus mówi to z perspektywy w Ewangelii Świętego Jana, kogoś, kto wie, że śmierć nie jest wszystkim i nie jest tym, co sobie przez śmierć wyobrażamy. Bo Grecy mieli swoje wyobrażenia na temat śmierci. Więc ważne jest, żebyśmy o tym pamiętali, że nasze życie jest tą glebą, w której Bóg próbuje, jak rolnik, z sezonu na sezon zasiać ziarno, żeby ono obumarło. I z jeszcze innej perspektywy można powiedzieć, że jeśli nie umrzemy przed śmiercią, to co nas może spotkać? Ludzi można podzielić z tej perspektywy patrząc na dwie kategorie. Którzy wiedzą, że życie związane jest ze zobowiązaniami ale się nie żalą, i tacy, którzy wiedzą, że życie jest związane z zobowiązaniami i mają pretensje. Nikogo z nas tu nie ma, kto powiedziałby, że nie ciążą nad nim żadne obowiązki. Nie ma tu żadnej takiej osoby. Ale wśród nas będą osoby, które będą z tego powodu szukały winnych albo będą chciały być ofiarami. I takie, które wiedzą, że to jest część życia, to jest właśnie sposób na to, aby ziarno poszło w glebę, nie zostało na powierzchni, żeby nie wydziobały je ptaki, albo żeby nie zostało po prostu przemielone w mąkę, bo nosi w sobie znacznie większy potencjał. I jeszcze raz można na to zobaczyć, czy spojrzeć jeszcze w taki sposób. Kiedyś nieżyjący już wybitny ksiądz i pisarz taki z zakresu duchowości, ksiądz Henri Nouwen, opisał jedno z najtrudniejszych wydarzeń w swoim życiu, kiedy będąc za granicą usłyszał, że jego matka ciężko zachorowała. Jak dostał tą informację od swego rodzeństwa, owszem, było mu przykro, ale za bardzo się nie martwił. Był wtedy w Stanach Zjednoczonych, matka była bodajże w Holandii, bo on ją pamiętał i znał przez całe swoje dotychczasowe życie jako osobę bardzo religijną, bardzo pobożną, która przekazała wiarę nie tylko swoim dzieciom, ale swemu najbliższemu otoczeniu i oprócz tego, że była kobietą głęboko wierzącą, była też kobietą bardzo zaradną, z takim pozytywnym spojrzeniem na życie, więc była także lubiana przez wiele osób. I kiedy przyjechał, wrócił do Europy, żeby jak najszybciej zresztą to się dało, żeby spotkać się z mamą, to jej nie poznał. Nie dlatego, że się fizycznie zmieniła, tylko dlatego, że nagle z jego perspektywy zaczęła mieć wątpliwości dotyczące wiary i nie mogła się pogodzić na to z tym, co się z nią dzieje. I to go zszokowało. Do tego stopnia go zszokowało, że on sam przeżył kryzys własnej wiary, bo myślał, że właśnie osoba, która jest tak głęboko wierząca jak jego matka, tak zaradna, przedsiębiorcza i pozytywnie nastawiona do życia, będzie ostatnią osobą, która się załamie.
A się załamała. Ponieważ, i to jest jeszcze jedno z przesłań Jezusa, owszem, życie i śmierć to dwie strony tego samego medalu. Ale jeśli nie umrzesz przed śmiercią, to nie miej nadziei, że po prostu umieranie będzie zwykłą kontynuacją tego, co było wcześniej. Umieranie nie jest po prostu przedłużeniem życia, tylko zupełnie czymś innym. I on dopiero potem zrozumiał, jak się nad tym zastanawiał i się nad tym modlił, żeby rozeznać tym wszystkim wolę Pana Boga, żeby zrozumieć, co to dla niego samego znaczyło. Że to jest jedno z przesłań Jezusa, który mówi: jeśli ziarno pszenicy wpadłszy w ziemię nie obumrze, zostanie samo, ale jeśli obumrze, przyniesie plon obfity. Ten, kto kocha swoje życie, traci je. No właśnie, jego matka je traciła, bo je kochała. Ale musiała doświadczyć umierania przed śmiercią, żeby całe jej dotychczasowe życie przyniosło ten obfity plon, w którym utkwiony był jej własny potencjał. Dlatego to nie chodzi o to, żeby się bać, tylko właśnie o to, żeby wyzbyć się lęku. Ale możliwe to jest pod warunkiem, że przeżyjemy to wraz z Jezusem, bo i u Jezusa budziło to lęk. I dlatego On tym Grekom mówi nie wprost, co jest najważniejsze w życiu, jak dobrze żyć. Tylko wraz z Nim i zanurzeni w Jego śmierć jesteśmy gotowi umrzeć przed swoją śmiercią, nie mając poczucia, że zostaliśmy ofiarami. A teraz wspólnie wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga, Ojca.